Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przepraszam, że mnie tyle nie było, ale nie miałem pomysłu na film. Ale dzisiaj powiemy sobie o jednym typie, co wymuszał ode mnie pieniądze, a drugim, tutaj co widać, błagam, subujcie jego, mojego koleżkę, bo mam mało subów, co wskazuje na to liczba, bo prosi mnie, żeby zrobić promo, więc promo będzie, ale zanim rozpoczniemy dalszą część odcinka, intro. Dobra, dość tego. E, dobra. Na razie zrobię małe cięcie, bo muszę coś sprawdzić. Okej, jestem. E, tak patrzyłem sobie, czy mi będzie mi tu Discord działał i działa. Tutaj chodzi nam o skamera, co chciał pieniądze, żeby z nim gadać, ale nie jestem takim debilem jak on. No, tysiąc złotych chciał, żeby z nim gadać, no. Kto taki... Kto takie rzeczy wymyśla, no. Niech ktoś mi powie. Kto takie rzeczy wymyśla? No chyba normalny człowiek by tak nie robiłby, co nie? Okej. No to muszę się zaraz streszczyć, bo z kolegą się mówiłem grać w grę jedną. Chciał pieniądze wymuszać i w zasadzie tyle. E, nie wiem, co się stało, ale coś się z O B S-em stało, ale tak. Jeśli chcesz więcej materiałów, zostaw łapki w górę, suba pod tym filmem. A ja idę wrzucić film na YouTube'a i idę grać z kolegą. Naura.